Proszę Państwa, często dzwoniąc do nas mówicie, że nie możecie skorzystać z naszych usług, no bo mieszkacie gdzieś daleko. To naprawdę na chwilę obecną nie jest żaden problem. Istnieją przecież firmy kurierskie, które z przyjemnością dostarczą od Państwa prosto do pracowni Wasz dywan czy kilim. Jeżeli wyślecie Państwo do nas swój dywan czy kilim, my nie będziemy pobierać żadnej opłaty z tytułu wyceny kosztów naprawy, ponieważ Państwo ponosicie już koszt związany z jego wysyłką. Możecie Państwo zapytać, dlaczego nie pobieramy tej opłaty? Dlatego, że taką wycenę możemy zrobić w każdej chwili, w każdej wolnej chwili, a nawet po godzinach pracy. Po obejrzeniu naszego filmu o tym, jak spakować dywan, klientka spakowała swój dywan i wysłała go do nas kurierem. Klientka wysłała ten dywan do naszej pracowni, bo po prostu nigdzie w Polsce nie znalazła drugiego takiego miejsca jak nasze. Zobaczcie, zaraz Wam pokażemy, jak ten dywan został spakowany. Zaraz będziemy go rozpakowywać. Klientka nie znalazła tak dużego i mocnego kartonu na swój dywan, ale wykazała się pomysłowością i wykorzystała bardzo mocną torbę z uszami, w którą zapakowała złożony ten uszkodzony dywan. Zobaczcie, że ten dywan naprawdę jest ciężki. Waży powyżej trzydziestu kilo. To jest spory gabaryt, ale kurierzy jak najbardziej go dostarczyli. Teraz go rozpakuję i zobaczycie, że faktycznie bezpiecznie dotarł do nas po takim zapakowaniu. Rozpakowuję go delikatnie, tak żeby oczywiście nie uszkodzić tej torby. <laughs> No, to jest prawdziwy. No i mamy kolegę. O, i to, to co zawsze proszę, czyli ta kartka z kontaktem, imieniem, nazwiskiem, to, to dla mnie jest też bardzo ważne. Często, często niestety o tym zapominamy, pakując dywan, ale klientka pilnie obejrzała <laughs> nasz film. O. Trochę się zasapałam, bo ten dywan naprawdę jest duży, ale zobaczcie, że tak naprawdę to ja się z nim męczę, a nie wy. I wydaje mi się, że w ten sposób najlepiej, najszybciej i najtaniej po prostu jest wysłać do wyceny uszkodzony dywan czy, czy kilim. O, zaraz obejrzymy go w środku.
Zresztą, o jest, bardzo. Zobaczcie, to jest prawdziwy kolos. Myślę tak, patrząc po jego gabarytach, że jest to jakieś trzy na cztery. Więc co za tym idzie, przy dywanach ręcznie wiązanych jest to też bardzo konkretna wartość takiego. Chwilę odsapnę. Jak widzicie Państwo, to nawet jeżeli po wycenie nie zdecydujecie się na naszą naprawę, to nie ma problemu. My znowuż spakujemy ten dywan i wyślemy do Państwa, a Wy po prostu tylko go odbierzecie od kuriera, więc niewielkie koszty, zero wysiłku i od razu informacja konkretnie, ile to wszystko będzie kosztowało. Także zatem, jak mówią, czas to pieniądz, więc szanujmy swój czas. Zarówno Wy Państwo szanujcie swój, jak i my szanujemy swój. Wysyłając, oszczędzamy go.